Siemaneczko, ja jestem Kuba, a w dzisiejszym odcinku dowiecie się trzy rzeczy, które są dla mnie bardzo ważne, zwłaszcza pierwsza z nich. No i generalnie chciałem wam bardzo podziękować za 500 subskrypcji wbitych na moim kanale. Stało się to na ostatnim live'ie, gdzie pod koniec prawie wbiliśmy 500 subów. Jest to dla mnie bardzo duża liczba i bez was nie byłoby to możliwe. Jeszcze raz dziękuję wam z całego serducha. Drugą rzeczą jest właśnie specjal na 500 subskrypcji, czyli ogłaszam turniej na moich Zone Warsach, gdzie będzie można zdobywać punkty za placement 1 punkt. Odpowiednio, jeżeli będzie 16 osób, to za top 10, top 5 i za top 3, za fraga to jest proste, no i też za wina. Jeżeli chcecie zgłosić się do tego turnieju, to w chwili wyjścia na YouTube'a tego odcinka pojawi się na kanale ogłoszenia post, pod którym musicie zostawić reakcję, która jest już wcześniej dodana, no i zostawiając reakcję automatycznie jesteście zarejestrowani do turnieju. Każdy, kto kliknie tą reakcję, dostanie dostęp do kanału specjalnego właśnie dla tego turnieju i tam będą wszystkie z nim związane informacje. Turniej odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie 16, bądź jeżeli to ulegnie zmianie, no to właśnie na tym kanale zostaniecie o tym poinformowani. Bądź jeżeli będzie więcej niż 16 osób, a wydaje mi się, że zgłosi się więcej niż 16 osób, to będzie trzeba niestety ten turniej rozbić na kilka działów i wtedy poinformuję was, w którym z tych działów jesteście i w którym momencie będziecie grali. Bo na przykład, nie wiem, z pół godziny zajmie mi pierwsze 9 rund, pół godziny drugie, no i tak zobaczymy, zależy ile osób będzie, to na tyle będę musiał też podzielić. To się pojawi w odcinku w sobotę następną, czyli po tygodniu od zagrania turnieju pojawi się z niego odcineczek. I ostatnią już rzeczą, trzecią, którą chciałem poruszyć w dzisiejszym odcinku, jest Q&A, do którego pytanka możecie zadawać pod tym odcineczkiem. Jeżeli chcecie zadać jakieś kreatywne pytanie, bądź nie wiecie czegoś o mnie, no to śmiało piszcie w komentarzach. Ja postaram się na wszystkie z nich odpowiedzieć. No i co, ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwoneczkiem, bo lecimy po 1000. No i jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to oczywiście kod Kubik w sklepie Fortnite. Jeżeli zrobicie jakiś zakup z tym kodem, to wysyłajcie go na kanale Zakupy z kodem na moim Discordzie i wtedy dostajecie 500 dolców, czyli naszej waluty serwerowej. Jeszcze raz chciałem wam bardzo podziękować za taką ilość subskrypcji, jaką wbiliście na moim kanale. No i co? Siemka!